Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy piątą odsłonę mojego cyklu Top pięć. E, dzisiejszy, dzisiejszy odcinek będzie taki odrobinę na koksie, na tyle na ile na koksie może Nekro grać. E, nie pytajcie, jak czasami coś mi wyjdzie i właśnie dzisiejsza top pięć e, będzie tego pokazem, tak jakby, ale nie martwcie się, na koniec wrzucę coś zabawnego. I tak idąc za ciosem, na miejscu czwartym klip z oblężenia Szanghaju i w mych rękach y, dzierżę Glocka osiemnaście, czyli jedną z moich ulubionych broni. Cholerstwo szybkostrzelne, y, co naprawdę daje niezłą przewagę na polu, na polu walki, że tak powiem. Tak więc to jest miejsce czwarte i oblężenie Szanghaju. Na miejscu trzecim klip z Operation Locker, czyli obrona punktu Charlie tuż po zawaleniu się wieży. Um, tutaj też gram troszeczkę wbrew sobie, gdyż zazwyczaj nie stoję jak ten matołek, próbując bezsensownie bronić punktu Charlie, kiedy można zimą spróbować się przebić na tyły wroga. Aczkolwiek czasami każdy z nas robi coś głupiego. No, tym bardziej, że podnosząc potwora tunelowego, tak zwę właśnie tą broń, U S A S, e, daje sobie dobrą przewagę. Na miejsce drugie wjeżdżam na całej piździe B W P-em, a mając B W P, a w B W P mając rakietki z Unii, możemy narobić sporej szkody wszystkim przeciwnikom, a zarazem bardzo wspomóc swoją drużynę w przejęciu punktów, bądź w sumie co zarazem idzie w wygraniu całej rundy. I tak, na miejscu drugim B W P, a tak na marginesie zajebiste jest to, że myślą, że ich nie widać, jak się położą. <laughs> No i wytrwali, dotrwali do miejsca pierwszego, czyli powrót na Operation Locker i pierwsze miejsce na mojej top pięć na koksie, na koksie wink wink, mrugam oczkiem. E, zestaw noob, czyli Gejmur postawiony, M T A R, aczkolwiek bez tłumika, co da się usłyszeć, bez czujnika ruchu, bo w sumie nie potrzebuję, wzrok jeszcze mam dobry. E, na klipie powiem tak, rzadko kiedy udaje mi się uzyskać tysiąc punktów, chociażby z samych tylko przeciwników. I tu mamy właśnie przykład na to, że czasami mi się udaje. Pan ta strzelbę se w dupę wsadzi. Um, no i jakimś cudem udało mi się przebrnąć aż tak daleko, bez padnięcia, no ale w każdej kurwie się urwie, jak to mówią. Na szczęście gramy drużynowo, czyli padłeś, powstań. Dziękuję ślicznie i zapraszam na bonusik.
I tak w bonusiku jedno z ciekawszych przejęć pojazdów, jakie udało mi się trafić, czyli mamy czołg z bardzo brzydkim camo, który naprawię, chciałbym naprawić, dając mu swoje. Na minimapie sprawdzam, wysiedli, jeden pobiegł, drugi spawa i się chyba zastanawia, czy prosto mu to wychodzi. Bierzemy czołg, dziękujemy panu, kurwa, następnym razem miejcie oczy dookoła głowy. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.